Cześć, nazywam się Piotrek. Obecnie jestem Junior Data Scientistem i mój zespół zajmuje się wieloma projektami. E, Praktycznie wszystkie są powiązane z rekomendowaniem treści na naszych stronach i pracujemy nad wieloma częściami tego systemu razem z innymi zespołami. Mój zespół korzysta przede wszystkim z Pythona, e, A W S a, E K S a i E M R a. Na stażu byłem w lipcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Trwał on trzy miesiące, ale współpraca dobrze się układała, więc zostałem na kolejne trzy, a później już na stałe. Na pewno to, jak przyjaźnie przyjął mnie zespół, do którego dołączyłem. Byli bardzo przyjaźni i pomocni i byli w stanie wytłumaczyć mi wszystkie zagadnienia bardzo szybko, dzięki czemu byłem w stanie szybko rozpocząć swoją pracę i nie miałem problemu ze startem. Największym wyzwaniem przede wszystkim było szybkie wejście w nasze systemy. Wymagało to ode mnie bardzo dużo pracy, a trzeba było to szybko przyswoić. Bardzo wielu rzeczy, a przede wszystkim tego, jak działają nasze systemy, na co składa się sporo programowania w Pythonie i też kilka innych skomplikowanych konceptów, których niestety nie poznałem na studiach. Przede wszystkim ze względu na możliwości rozwoju, które po prostu pokrywają się z moimi zainteresowaniami. I mój zespół mi w tym zdecydowanie pomaga, ponieważ dzięki nim nauka tych wszystkich rzeczy była po prostu przyjemna. Ciężko powiedzieć, wysoko stawiam sobie poprzeczkę, więc nie byłem jeszcze jakoś szczególnie zadowolony z żadnego mojego dzieła, ale na pewno projekt, który realizowałem podczas stażu, myślę, że można uznać za całkiem udany. Podczas stażu zajmowałem się analizą ruchu na stronie Faktu i celem było sprawdzenie, czy możemy wprowadzić pewne rozwiązania, które są już obecne na większych stronach. Przede wszystkim chłonąć tyle wiedzy, ile można, ponieważ jest tutaj tyle aspektów, których na studiach ani na kursach się nigdy nie doświadczy.